Kimże jest On? Niewypowiedziany, samoistne istnienie, jedyny, Stwórca wszystkiego, zarazem komunia osób. W tej komunii wzajemne obdarowywanie pełnią prawdy, dobra i piękna. Nade wszystko jednak niewypowiedziany. A przecież powiedział nam o sobie. Powiedział także, stwarzając człowieka na swój obraz i podobieństwo. W polichromii sykstyńskiej Stwórca ma ludzką postać. Jest wszechmocnym starcem, człowiekiem podobnym do stworzonego Adama.